Dopiero się tworzy od stosunkowo niedawna, od nie wiem, pewnie jednego, dwóch pokoleń może, no powoli, tak? Tworzy się obraz mężczyzny, który może być łagodny, wspierający, a jednocześnie ciągle jest męski. I takich wzorców nam strasznie brakuje i my takich facetów bardzo chcemy, którzy będą męscy i będą wnosili tą męską energię, a jednocześnie będą bezpieczni. Mówię tutaj o ojcach, którzy są wspierający, którzy są bezpieczni, opiekuńczy, którzy poświęcają czas i uwagę, którzy jeżeli wspierają ambicje dziecka, to wspierają te ambicje w taki adekwatny sposób. To nie są na przykład ojcowie, którzy są despotyczni, którzy są krytyczni, którzy są zbyt wymagający, którzy są zakleszczeni w sobie, przez to są niedostępni. Mało jest takich ojców. Mało jest ojców, którzy potrafią stworzyć fajną, dobrą relację z synem i fajną, dobrą relację z córką. Przeważnie mamy do czynienia z ojcem, który jest ojcem nieobecnym. Jest ojcem niedostępnym emocjonalnie albo nieobecnym. Nieobecnym w różnym sensie. Może być alkoholikiem i może być nawet takim pijącym cicho alkoholikiem gdzieś w garażu. Może być ojcem, który się upija i potem oczywiście jest niebezpieczny, jest przemocowy i budzi w nas strach zamiast bliskości. Ale to jakby za chwilę. Najpierw powiem Wam parę słów na temat ojca, który jest nieobecny. Ci nieobecni ojcowie, to nie jest tak, że my, jeżeli mamy nieobecnego ojca, czy mieliśmy nieobecnego ojca, to znaczy, że my w ogóle nie mieliśmy relacji z ojcem. Mieliśmy relację z ojcem, tylko po prostu ten ojciec był w naszym życiu nieobecny. Więc jest różna nasza interpretacja na temat tego, dlaczego on był w naszym życiu nieobecny, dlaczego on w jakiś sposób wycofał się z tej roli ojca i dlaczego on nas jakoś nie chciał, tak? Mama nas urodziła, mama nam wycierała tyłek, jak byliśmy mali głównie, siedziała z nami, karmiła nas, no jakby ta więź, to osadzenie w tej fizyczności jest nie do podważenia, ono było. On po prostu się stało. Natomiast ojciec, może on nas w ogóle wcale nie chciał, może on nas tak naprawdę w ogóle nie lubi, może nas tak naprawdę w ogóle nie kocha. Mówię tutaj bez podziału na płcie, bez względu na to, czy jesteśmy dziewczyną, czy jesteśmy kobietą, czy jesteśmy mężczyzną.
Tak sobie interpretujemy jego nieobecność. On może być nieobecny fizycznie, bo też zwróćcie uwagę, że często ojcowie wyjeżdżają na jakieś kontrakty zagraniczne, za pracą, za pieniądzem, czy właśnie dużo pracują, to mama jest z nami w domu, a taty nie ma i tak naprawdę on ciągle jest zajęty, wraca, włącza telewizor, pilot, piwo i go nie ma. Czy właśnie w ten sposób się wycofuje, czy wycofuje się w ten sposób, że ucieka w alkoholizm, czy nie ma go fizycznie. Jakby różne mężczyźni mają metody na to, żeby być ojcem, a jednocześnie nie być ojcem. A tak jak mówię, dla nas to jest taki sygnał, że jesteśmy albo niechciani, albo w ogóle nas nie lubi, albo nie spełniamy jego oczekiwań. Więc na wszelkie sposoby staramy się te oczekiwania spełnić. My nawet czasami nie wiemy w ogóle, jakie te oczekiwania mają być, jakie te oczekiwania są, bo po prostu nie ma w ogóle dialogu pomiędzy nami. Jakby u takich ojców potrafią się pokazać takie, można powiedzieć, najtrudniejsze męskie cechy, czyli nieumiejętność w ogóle mówienia o emocjach, nazywania tych emocji, mówienia o tym, co się czuje. Rzadko kiedy ojcowie nas mówią, że nas kochali. Matki też potrafią rzadko to mówić, a ojcowie to myślę, że jeszcze rzadziej. Także myślę, że niewielu z nas jest takich szczęściarzy, którzy usłyszeli to od swoich ojców, że są kochani przez nich i to tak bez jakiegoś specjalnego proszenia czy jakiejś już skrajnej życiowej sytuacji. I tym samym my, mam wrażenie, właśnie też jesteśmy w jakiś sposób odcięci od Boga. My przenosimy tą relację na górę. Na nasz kontakt właśnie z boskością, z dostępnością do tej duchowości, do tego świata duchowego, bo mamy wrażenie, że my jesteśmy niby chciani, a tak naprawdę w ogóle tam niechciani, że my jesteśmy, ciągle z nami jest coś nie tak i ciągle coś robimy źle i niewłaściwie, no bo jesteśmy w ogóle niedostrzegani. I ten Bóg właściwie, można powiedzieć, też jest w jakimś sensie nieobecnym Bogiem. On niby jest, ja od Niego zależę, On ma ogromny wpływ na moje życie, ale tak naprawdę go nie ma. Czyli to jest de facto to, co Wam powiedziałam na początku. Ojciec może być też taki wycofany, nieobecny też poprzez to swoje wycofanie, właśnie oddający w jakiś sposób, tak trochę dla świętego spokoju, tą pałeczkę kobiecie. Czyli postrzegający swoją rolę męża czy ojca w rodzinie w ten sposób, że on po prostu jest dostarczycielem pewnych usług i na tym ona się kończy, że ja przynoszę pieniądze, przecież za to płacę, pracuję i tą pracą się po prostu wymawia. A jakby cała reszta nie istnieje, cała reszta jest na kobiecie. I jest to taka wygodna pozycja, że mama wie lepiej. Wygodna tak naprawdę dla obydwu partnerów, bo kobieta wtedy ma wolne pole do popisu i ona może robić co chce, a mężczyzna po prostu zwyczajnie się wycofuje i jest uznany za tego, który się nie zna, który nie wie, który robi to, na czym się zna, a nie robi pozostałych rzeczy. Czyli w ogóle nie ma jakby takiej przestrzeni na to, żeby Trochę wyjść spoza swojej strefy komfortu i być partnerami. Ja myślę, że teraz jest trochę inaczej w tych relacjach, które my mamy jakby w tym naszym pokoleniu, ale pokolenie naszych rodziców, no to to jest takie pokolenie, które bardzo było mocno osadzone w tych rolach. Takich sztywnych, gdzie każdy miał jakąś taką sztywną, przepisaną rolę i ta rola też jego definiowała w ogóle, czy on jest prawdziwym mężczyzną, czy on jest prawdziwą kobietą, czy ona jest prawdziwą kobietą. Prawdziwa kobieta pewne rzeczy musiała zrobić, prawdziwy mężczyzna też. Wiemy, że musiał spłodzić syna, musiał wybudować dom i posadzić drzewo. Mało który zrobił to własnoręcznie, no ale są też tacy, którzy zrobili to własnoręcznie. Tutaj też kobiety, chciałam to zaznaczyć, że potrafią dzieciom w jakimś sensie odebrać tego ojca, czyli wykorzystać ten fakt, że są bliżej z dziećmi i robić sobie trochę z dzieci popleczników. My to zaczynamy rozumieć, co się stało, jak jesteśmy starsi. Że fakt, że na przykład mama krytykowała naszego ojca przed nami, wpłynął na nas tak naprawdę negatywnie. I to w ogóle nie było nam kompletnie potrzebne, że jakieś tam napięcia pomiędzy nimi, jako partnerami życiowymi, lądowały finalnie u nas w naszej głowie i słyszeliśmy, jakim to ojciec jest, nie wiem, idiotą, nieudacznikiem życiowym, bo sobie nie potrafi z tym poradzić, czy z tamtym poradzić. I to nas też często odsuwa właśnie od naszych ojców, czyli matki potrafią nas, to jest kolejny punkt, bo mówiłam też o tym na początku, kolejny punkt, w jaki sposób kobiety też nie potrafią się znaleźć w tej sytuacji i wpływają na to, że relacje dzieci z ojcem są tak naprawdę negatywne albo właściwie prawie ich nie ma, bo nie dość, że na przykład ten ojciec jest nieobecny, ucieka, bo sam się czuje nieudacznikiem, to jeszcze w dodatku jego żona jemu to mówi i na przykład mówi to przy dzieciach, albo jeszcze dzieciom o tym mówi i dzieci mają właśnie takie pojęcie na temat swojego ojca i też taki właśnie obraz tego ojca. Mamy też oczywiście, tak jak wspominałam wcześniej, całą masę ojców, którzy są z tej grupy ojców przemocowych, czyli tu jest jakby skrajność. Albo idą w uległość i w wycofanie, w tym mamy tych nieobecnych ojców, tych wycofanych, niedostępnych, albo idą w drugą stronę, czyli idą w agresję, czyli tak sobie z tym radzą, jakby z byciem ojcem, no bo oni jakąś tam muszą decyzję podjąć. Nie potrafią trochę znaleźć tego środka, bo też nie są tego uczeni, nie mieli dobrych wzorców, ale mogą iść w tą drugą stronę i wtedy stają się na przykład właśnie takim despotycznym ojcem, tyranem, ojcem krytycznym, który stawia za wysokie wymagania, których nigdy nie potrafimy spełnić, których nigdy nie możemy spełnić.
I jakby no, tego rodzaju trudności mamy z nimi. Tutaj bym się odniosła trochę już do takiej relacji ojca z synem i ojca z córką. Trochę mówiłam też na ten temat przy okazji właśnie relacji z matką, rozróżniłam te relacje, bo one są rzeczywiście inne i tutaj w tej sytuacji też są inne. Zacznę może od relacji ojca z córką i powiem Wam szczerze, że mi się wydaje, że tak jak w przypadku relacji z matką temat w ogóle seksualności się tak bardzo nie przewija, w ogóle jakby energii seksualnej, nie wiem, może właśnie dlatego, że no, ta matka jest taka aseksualna kompletnie dla nas. Tak w przypadku relacji z ojcem już gdzieś się lekko zaznacza ten element seksualności. Ja nie będę tutaj od razu tutaj to zaznaczam, że nie będę wchodziła w temat pod tytułem molestowania seksualnego, bo takie sytuacje też mają miejsce i tutaj jest ten kawałek właśnie tej niebezpiecznej strony męskiej energii, nie uległej, tylko właśnie tej bycia w polu agresji. To sobie oczywiście odpuścimy, zostawimy to, bo to są jakby no, zbyt duże tematy. Natomiast w ogóle zwróćcie uwagę, że się przewija, tak, jest taka kropla trochę tej seksualności w relacji z ojcem. Dlaczego? Dlatego, że na przykład córki to jest pierwsza relacja z mężczyzną. Niektórzy ojcowie na przykład potrafią powiedzieć, że no, jestem najważniejszym mężczyzną w twoim życiu. Ciężko powiedzieć. Być może. Jest to pewien wzór. I na przykład mówi się o tym, a czy córki wybierają mężczyzn podobnych do ojców, czy wybierają mężczyzn przeciwnych do ojców. Ja myślę, że to się tutaj, że to ma swój wpływ. To za chwilkę do tego przejdę. Od czego chciałam zacząć? Przede wszystkim chodzi tutaj o wzór relacji emocjonalnej i to, czy kobieta ma w ogóle doświadczenie bycia kochaną przez mężczyznę. Także chwilkę się tutaj zatrzymajcie nad sobą i się zastanówcie, czy wy kobiety macie takie doświadczenie bycia kochaną przez swojego ojca. I zdecydowanie, i powiem Wam, że w mojej pracy to się bardzo często przewija, zdecydowanie kobiety, które mają, nawet jeżeli ten ojciec był w jakimś sensie, nie wiem, gdzieś niedostępny, nieobecny, fizycznie, niefizycznie, odszedł, rozwiedli się rodzice, no jakby różne są koleje losu, ale chodzi o to uczucie, które kobieta miała, taki zapisany w niej w środku wzór. Czy ja wiem, co to znaczy być kochaną przez ojca, przez mężczyznę? Jeżeli to wiem, to naprawdę dużo łatwiej się wchodzi w relacje romantyczne z mężczyznami w kontekście tej miłości. Bo wiecie, no związki to jest nie tylko miłość. Tam, żeby ten związek mógł się zadziać, <coughs> przepraszam, to musi się wydarzyć cała masa różnych innych rzeczy.
Cała masa różnych innych rzeczy. Też pewnie na ten temat będzie kiedyś wideo. Ale chodzi w ogóle o to uczucie miłości. Tam, jeżeli było to uczucie miłości, to wtedy kobieta wchodzi w relację z mężczyznami z takim większym poczuciem bezpieczeństwa, że ja w ogóle zasługuję na to i że ja w ogóle wiem, mam takie uczucie w sobie. Ja potrafię to uczucie w sobie odnaleźć i mogę je odtworzyć przy okazji wchodzenia w relację z mężczyzną. Jeżeli tego uczucia nie mam, jeżeli to ciągłe było takie poszukiwanie tego ojca, gonienie za nim, staranie się zrobienia czegoś, żeby on mnie zauważył, żeby on w ogóle dla mnie był i chodzi o tą atmosferę, która wtedy panowała. Tu nie chodzi do końca o fakty. Fakty, wiecie, to jest jedna sprawa. Najważniejsze jest nasz własny indywidualny odbiór tego, co się działo w naszym życiu. To jeżeli ma takie doświadczenie, to o wiele łatwiej będzie kobiecie wejść w taką relację. Jeśli takiego doświadczenia nie ma, to będzie o wiele trudniej. I tutaj jakby nie ma znaczenia, czy ta kobieta jest piękna, brzydka i tak dalej. Są kobiety, i miałam takich klientek masę, które były pięknymi kobietami, ale no nie miały tego wzoru, nie miały tego uczucia wyniesionego z domu, co to znaczy być kochaną przez mężczyznę. Z różnych powodów. Ojciec odszedł, rodzice się rozwiedli, rozstali się, ojciec pił, albo skupiał się na czymś innym, wyjeżdżał, no jakby różne były powody. Ale znam też takie kobiety, które pomimo tego, że na przykład był w domu alkoholizm albo inne problemy, to i tak mają to uczucie. Wiedziały, że ich ojciec je kocha, po prostu, takie jakie są. Żaden mężczyzna nie będzie kochał kobiety taką bezwarunkową miłością, jaką jest w stanie kochać ją ojciec. Więc no, jeśli tego nie dostałyśmy, no to już jakby jest praca, w którą nie będę w tej chwili wchodzić, ale jest to ogromnie ważny kawałek, żeby dać swoim córkom, wy mężczyźni, którzy mnie oglądacie, dać swoim córkom to uczucie bezpiecznej, wspierającej i pełnej miłości więzi z mężczyzną. Jest to zupełnie inna więź niż z matką i naprawdę piękna więź, którą no, możecie swoim córkom to dać. Też mówię do tych mężczyzn, którzy mnie pytali o relację ojciec-córka. No to właśnie to jest jedna z odpowiedzi. Czy wybieramy my kobiety mężczyzn podobnych do naszych ojców, czy nie? Różne na ten temat krążą teorie. Na przykład mówi się o tym, że jeżeli ojciec był przystojnym mężczyzną, no to podobają nam się przystojni mężczyźni po prostu. No ja na przykład tak mam. Mój tata był, no w tej chwili już nie żyje od kilku lat, ale był bardzo przystojnym mężczyzną i jakby to dla mnie też zawsze miało znaczenie. To pamiętam, że któraś klientka nawet mi o tym powiedziała, że podobno <clears throat> jest jedna taka teoria, która tak właśnie mówi. Czy wybieramy podobnych w sensie jak się zachowywali, Jaką mieli konstytucję psychiczną czy emocjonalną, czy przeciwnych, no to myślę, że to jest w zależności od sytuacji. Na pewno ten ojciec i to, jaki on był, ma wpływ na to, jakich wybieramy partnerów. Może mieć taki wpływ, że pewne rzeczy wybieramy takie same, a może mieć taki wpływ, że pewne rzeczy wybieramy przeciwne. Bo na przykład czegoś nie chciałyśmy i dlatego nasz mężczyzna no już koniecznie, jeżeli, nie wiem, ojciec nie dbał o siebie, no to my koniecznie już musimy mieć takiego faceta, który będzie o siebie na przykład dbał, bo nam się pewne rzeczy źle kojarzą. Tak sobie po prostu obejrzyjcie siebie, też swoich partnerów, jak ta relacja z ojcem się przekuwa właśnie na wasze relacje z partnerami. Ważnym tutaj kawałkiem też jest obserwacja tego, jakim ojciec jest mężem, jakim ojciec jest partnerem dla swojej własnej partnerki, czyli dla naszej mamy. Więc to również wpływa na to, jak kształtują się nasze relacje i co my myślimy o mężczyznach, jakich mężczyzn lubimy, jacy mężczyźni nam się podobają. Jak patrzymy właśnie na naszego ojca, jakim on jest mężczyzną, jakim on jest partnerem dla naszej mamy. Zresztą podobnie to wygląda przy okazji relacji <clears throat> ojca z synem. No tutaj oczywiście to jest wzór męskości i to jest kontakt mężczyzny przyszłego z męską energią. Więc tutaj Wam powiem, że niezwykły jest wpływ, bo zaznaczałam o tym, że tu pojawia się taki element energii seksualnej, niezwykły jest wpływ energii męskiej właśnie na seksualność mężczyzn. W różnych sytuacjach. Na przykład miałam takich klientów, którzy mieli zablokowaną energię seksualną swoją, dlatego, że na przykład ojciec był agresywny. Czyli im energia męska, to jest wszystko na poziomie podświadomym. Ja to widziałam i ja to rozumiałam, te mechanizmy, ale oni sami w ogóle nie wiedzieli. Oni byli zdziwieni, że to może mieć ze sobą związek. Na przykład klienta, który miał problem z erekcją, właśnie na skutek tego, że jego ojciec był bardzo agresywny i jemu się energia męska, po prostu energia ojca bycia facetem kojarzyła z agresją. I dlatego tą energię męską miał zablokowaną. Był taki spolegliwy, bał się jakby spotkać z tym mężczyzną takim głębokim w sobie, dlatego że jemu się to kojarzyło negatywnie, bo na przykład widział, że jego ojciec bije jego mamę, krzyczy na niego, jest taki mrukliwy, jest właśnie takim tyranem i on nie chciał być taki jak tata. Więc to nam też pokazuje, kim ja się stanę albo kim ja się nie mogę stać. To jest też, tu wracam znowu do tej symboliki, a propos tej idei i a propos tego, że my jesteśmy osadzeni, matka nas osadza, ale potem moja droga wyżej, no to jest też kierowana przez tą energię męską, bez względu na to, czy jestem kobietą, czy jestem mężczyzną. Ja też osobiście nie należę do seksuologów, którzy uważają, że homoseksualizm to jest coś, z czym się rodzimy.
Tu nie wiem, czy się narażę niektórym osobom, czy się nie narażę. <clears throat> To jest tak, że z homoseksualizmem jest taka sytuacja, że w momencie, kiedy, bo my mamy takie wrażenie, tak sobie my jako ludzie myślimy, że coś, czego nie można zmienić, aha, to znaczy, że ja się z tym urodziłem. Coś, czego nie można zmienić, to znaczy, że się z tym urodziłem. Jeżeli coś mogę zmienić, to znaczy, że się z tym nie urodziłem, że to jest nabyte. Nabyte można zmienić. Wrodzone nie można zmienić. To tak nie działa. Tematy związane z seksualnością, tu się nie będę nad tym za długo rozwodzić, bo to jest bardzo duży temat. Tematy, które są związane z seksualnością, w ogóle z energią seksualną, która jest energią życia, to są takie tematy, których się nie da zmienić. My się na przykład nie rodzimy pedofilami, czy nie rodzimy się osobami, które mają jakiegoś rodzaju fetysze, ale się tacy stajemy na skutek tego, że uruchamia się w pewnych sytuacjach energia seksualna. W różnej formie, no, zazwyczaj w postaci podniecenia seksualnego, na przykład też orgazmu, w jakichś okolicznościach, których na przykład potem nie pamiętamy. I dlatego no, coś nam zostaje i my tego nie możemy już zmienić, dlatego że energia życia została w to zaangażowana. To jest tak silna energia, energia seksualna, że tego już się nie da zmienić, ale my się tacy nie urodziliśmy. I dlatego ja uważam, że homoseksualizm jest związany po prostu z zaburzeniem kontaktu z męską energią, że jeżeli to jest mężczyzna, który jest gejem, to coś tu jest na linii, coś musiało się zadziać na linii energii męskiej, relacji ja, ojciec, takiego, też nie powiem, że to jest zero-jedynkowe, że jest jeden przepis na to, co konkretnie mu się musiało wydarzyć, ale że z jakiegoś powodu nastąpiła blokada przed tą energią męską i jest zapotrzebowanie na energię męską. Albo blokada energii męskiej w sobie, albo blokada na zewnątrz. I jest zapotrzebowanie na tą energię męską i dlatego potrzebuję, żeby mój partner tą energię mi uzupełnił. I stąd się bierze homoseksualność. I no, ja rozumiem, że w tej chwili wiele osób może być tym tematem bardziej zainteresowanych, a ja się po tym bardzo szybko prześlizgnęłam. Bardzo przepraszam, że tak szybko. Chciałam Wam tylko i wyłącznie zaznaczyć ten temat. Tutaj jeżeli chodzi o relację ojca z synem, jest też ważny temat i związany w ogóle z wejściem chłopca w krąg mężczyzn. Mówiłam Wam, że ojciec stanowi pewien wzór męskości. On podaje, pokazuje chłopcu, co to znaczy być mężczyzną i chłopiec może na to różnie zareagować. On może albo w to wejść, może to wziąć, albo może tego nie wziąć, może to po prostu kompletnie odrzucić i wtedy zablokować się na energię męską.
W większym, mniejszym stopniu, albo może w ogóle tego wzorca nie mieć i być kompletnie zaburzony, zagubiony, bo on po prostu nie wie, co to znaczy być mężczyzną. Więc ważne jest dla chłopców, żeby mieli jakieś męskie wzorce i chłopcy sobie tych męskich wzorców poszukują. Kobiety też potrzebują mieć wzorce żeńskie. Często jest tak, że jeżeli rodzice się rozwodzą, no to jednak dzieci zostają przy matkach, więc jakby no te matki są, niż przy ojcach. Ale też znam takie sytuacje, kiedy to ojciec wychowywał dziecko. Więc to, co tutaj chcę zaznaczyć, to wiecie, stawanie się kobietą jest takim momentem, jest tak naznaczone pewnym ważnym momentem. Wtedy, kiedy kobieta dostaje pierwszą miesiączkę, to ona wie, że ona już jest kobietą, ona to słyszy, że jest tą kobietą i to jest bardzo ważny taki rytuał przejścia, który w sposób naturalny się pojawia. Czeka się na to, to przychodzi, różne mamy do tego podejście, ale ja już wiem, że ja już jestem kobietą, bo ja po prostu dosłownie mogę mieć dzieci. To jest jasne, że jestem kobietą, nie jestem już dzieckiem. U mężczyzn to tak nie działa. No są takie różne momenty związane z fizycznością, nie wiem, przy okazji masturbacji, kiedy można powiedzieć, aha, okej, dobra, to może już jestem facetem, no bo tutaj jakby w tych tematach coś się zaczęło trochę inaczej dziać niż kiedyś. Ale to nie jest takie jasne, to nie jest tak otwarcie powiedziane, jakby to się gdzieś odbywa w zakamarku i brakuje właśnie takich grup męskich, gdzie były, no kiedyś były takie rytuały przejścia, gdzie chłopiec był zapraszany do grona mężczyzn, on musiał coś zrobić, w jakiś sposób sobie na to zasłużyć, przejść jakąś próbę i on wtedy w sposób symboliczny tą próbę przechodził i on wiedział już, że on już jest mężczyzną, był otoczony przez mężczyzn, czuł to męskie wsparcie i mógł zintegrować ten kawałek męskiej energii w sobie. W tej chwili tego nie mamy i tak jak mówię, ja nad tym bardzo ubolewam, myślę, że jest to nawet większa strata, że nie mamy takich kręgów kobiecych. No te kręgi oczywiście kobiece też jakoś tam gdzieś się pojawiają, kręgi męskie też się gdzieś pojawiają, ale ja uważam, że kręgi męskie to jest coś naprawdę wspaniałego, właśnie dlatego, że mamy bardzo wielu ojców, którzy są no, nieobecni w taki czy w inny sposób. Mamy problem z dostępem do tej energii męskiej i no, dzisiejsi mężczyźni potrzebują tego, żeby właśnie czerpać wsparcie od innych mężczyzn i w tych kręgach brać udział. Tak już zupełnie na koniec Wam powiem coś, co też mówiłam przy okazji relacji z mamą, że ja zachęcam oczywiście bardzo do pracy nad relacją z ojcem, ale takim ojcem uwewnętrznionym, nie tym ojcem, który jest na zewnątrz, bo no tutaj możemy na różne sytuacje napotkać i niekoniecznie taki ojciec nasz może mieć ochotę na przykład z nami rozmawiać, albo może w ogóle mieć przestrzeń na to, albo potrafić w ogóle być w stanie z nami rozmawiać i wtedy no, też jest takie niebezpieczeństwo, że trochę możemy brać na siebie to, że tak się dzieje. Natomiast każda praca, pisanie na przykład listów do ojców, Czy jakakolwiek inna praca, no nie wiem, czy to będzie hipnoza, czy to będą jakieś wizualizacje, czy to będą jakieś afirmacje. Tu jakby ten odcinek nie dotyczy metod pracy. Ja może przygotuję też coś takiego, jeżeli chodzi o metody pracy z takim uwewnętrznionym ojcem. Zachęcam do tej pracy, żeby sobie tego ojca odczarować i zachęcam Was do obserwowania tego, jak to właśnie wpłynie też na Wasz rozwój duchowy, na taką zgodę na to, żeby pójść do góry, żeby stać się po prostu sobą, stać się istotą duchową, bez tych ograniczeń, jakie stawiał ten nasz Bóg Ojciec. Spróbować odkryć tego swojego ojca jako człowieka, a nie jako jego rolę. No bo bycie ojcem to jest po prostu pewna rola i my patrzymy na swoich rodziców poprzez pryzmat tej roli, a jak jesteśmy dorośli, no to wtedy mamy trochę większą przestrzeń do tego, żeby popatrzeć na nich po prostu tak jak na normalnych ludzi i starać się przyjrzeć swojemu ojcu właśnie w ten sposób, jakim on jest człowiekiem, czy jakim był człowiekiem, jeśli już nie żyje, a nie poprzez pryzmat jego roli. Ja na dzisiaj dziękuję. <clears throat> Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Jak zwykle, jeśli Wam się podobało, jeśli się przydało, proszę o łapki w górę. No i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych filmików. Na razie.